Hej, siemano moi drodzy. Zdarzyła się taka okoliczność, że widzimy się w zgoła innych okolicznościach przyrody niż to zwykle ma miejsce. Niemniej światło jest jakiekolwiek, bo normalnie nie ma go w ogóle. Dzisiaj rano było tak strasznie ciemno, że równie dobrze mogła być 16 w grudniu niemalże, a teraz jest jakoś tak w miarę ładnie. I pomyślałam, że zrobimy sobie taki spontaniczny filmik z rzeczami wyjazdowymi na krótki wypad. I mimo że w tym per se nie ma nic interesującego, to pomyślałam, że powiem o kilku takich rzeczach, które są dosyć istotne. Być może jakieś protipy tutaj będą, wpadną i będzie to jakaś taka inspiracja dla Was, jeśli będziecie potrzebowali spakować się jakiś taki mały wyjazd. Sorry od razu za dźwięk, bo tutaj trochę echo się odbija, a nie mam mikrofonu, który zwykle mam, ale mam nadzieję, że damy radę, szczególnie że wiemy, że dla jakości tutaj raczej nikt nie bywa. Jadę teraz na wyjazd dwudniowy i pomyślałam sobie, że dobra, muszę tą swoją kosmetyczkę zminimalizować maksymalnie. Jest tam parę rzeczy, które mogę wziąć. Nie mam jakiegoś szczególnego ograniczenia związanego z miejscem bagażowym. Niemniej udało mi się tak całkiem logicznie spakować się swoją kosmetyczkę. Nie patrzyłam na nią tak przez chwilę, więc nie pamiętam na miliard procent, co tam jest dokładnie, ale razem sobie to przeanalizujemy. Wygląda to tak. Duże, nieduże, w sumie nie wiem, nie jest taki chyba gigantyczny, ale nie jest też takie całkowicie wypełnione. Niemniej jednak zademonstrujemy, co tutaj w środku jest, żeby to było dla Was wszystkich w miarę takie logiczne. I zaczniemy od protipów. Po pierwsze, pudełko na soczewki. I taka jedna rzecz, taki właśnie protip powiedzmy. Jeśli wyjeżdżacie na wyjazd gdzieś tylko na jedną noc, to absolutnie nie trzeba brać całego płynu do soczewek zapełnionego, tylko jeśli to jest tylko jedna noc, to możecie sobie po prostu wsadzić tutaj tą świeżą wodę i wziąć to pudełko w takiej formie. Nie trzeba wcale brać pełnego, czy nawet małego, czy jakiegokolwiek specjalnie kupować bez sensu opakowania właśnie z płynem do soczewek. Raczej to jest rzecz całkiem oczywista, tak mi się wydaje. Niemniej jednak być może warta wspomnienia dla kogokolwiek, więc pierwsza rzecz. Dalej, co my tu mamy, mój Boże. Mam szczoteczkę do zębów w sumie soniczną, akurat z Panasonic, czy nie, przepraszam, co ja mówię, z Philipsa, ale soniczna, dlatego ten Sonic mi gdzieś tam w nazwę wpadł. Philips Sonicare, coś takiego, nic specjalnego. Żeby zmniejszyć i móc w stanie ją w ogóle wziąć, to oczywiście rozdzielam sobie te dwie części. Nie ładuję jej, bo ona cały czas jest w ładowaniu, więc nawet gdyby to na te parę dni mi starczy. Oczywiście normalna szczoteczka tutaj jest być może bardziej wskazana, niemniej jednak jest odczuwalna dla mnie różnica w codziennej higienie jamy ustnej, gdy użyję sobie właśnie takiej szczoteczki, więc to też objętościowo jest całkiem duża rzecz, niemniej to absolutnie nie przeszkadza w sprawie. Mamy pastę do zębów Elmex, o której zawsze mówię, też akurat się zdarzyło, że całe duże opakowanie. Niemniej oczywiście bierzemy jakieś końcówki zazwyczaj, jeśli jest to realne na takie wyjazdy, po co tutaj to miejsce, po co to tachać, jak można wziąć mniej, albo też takie małe wersje z Rossmanna czy coś. Niemniej nie oszukujmy się, te małe pasty wychodzą horrendalnie drogo i generalnie są trochę bez sensu, ale jeśli miejsce jest dla Was szczególnie istotne, no to takie jakieś malutkie wersje, tam nie wiem, 20 ml czy coś, jak najbardziej Można w Rossmannie czy gdzieś tam w jakiejś drogerii kupić i to jest coś, co akurat można skusić się na kupienie specjalnie w takiej formie. Są też różne rzeczy jakieś proszkowe, jakieś takie specjalne, nie wiem, tabletki do mycia zębów czy coś, jeśli ktoś takich rzeczy używa i lubi. Zazwyczaj to są takie rzeczy, wiecie, pro, eko i tak dalej, bez fluoru i ja tak średnio przepadam, więc dla mnie po prostu zwyczajna pasta do zębów jest na wagę złota, więc tutaj w takiej formie to wychodzi. Niemniej, jeśli dla kogoś to jest takie szczególnie istotne, to może się właśnie popatrzeć, jak to wygląda z tymi proszkami do mycia zębów, albo właśnie z tymi tabletkami, bo tego możecie sobie odsypać tylko troszkę tyle, ile potrzebujecie i macie, proszę, dalej zminimalizowane, powiedzmy, tutaj ilości wszelakie. Dalej coś, bez czego się w sumie nie ruszam, o czym zazwyczaj do Was mówię, mianowicie żel wspomagający przy zakażeniach intymnych. Cały czas, że tak powiem, problem mnie dotykający i to jest coś, bez czego się akurat nie ruszę, szczególnie, że tak powiem, w miejsce obce, jeśli chcę być na wyjeździe, skorzystać z tego czasu maksymalnie jak tylko mogę i jeśli gdzieś tam jakiś dyskomfort miałby mi się z tego tytułu pojawić, a to by miało mi temu zaradzić, to czemu by nie? To jest coś, co akurat jest naprawdę dla mnie mega pomocne i to jest też małe opakowanie airlessowe, 30 gramów, ale naprawdę nie jest duże i tutaj serdecznie ten produkt ponownie Wam polecam. Dalej mam dezodorant, ale tutaj w sumie tego konkretnego nie wezmę, bo chciałam Wam pokazać inną opcję, jaką można by tutaj lepiej i skuteczniej i fajniej po prostu zrobić. Mianowicie mam po prostu małe opakowanko takie próbkowe, jednorazowe, przełożony dezodorant od 4 szpaków właśnie w kremie. I powiem, że taka próbka niby mała, ona i tak mi na bardzo dużo czasu by wystarczyła i tak naprawdę to coś takiego to nawet byłby tydzień używania, więc wiecie, jak macie dezodoranty w formie płynnej, jeszcze nie wiem, jak lecicie gdzieś samolotem i tak dalej, chcecie to jakoś zminimalizować maksymalnie, a często jeszcze te dezodoranty potrafią mieć takie, no cóż, kształty dosyć takie nieforemne i po prostu zajmować dużo miejsca w kosmetyczce, to właśnie tutaj te 4 szpaki, ta kremowa forma jest świetna naprawdę. Albo w sumie wspomnę o tym dezodorancie, mimo że prawdopodobnie go nie wezmę, to to jest jednak rzecz, która jest też fajna, szczególnie jeśli patrzycie właśnie na płyny w swoich powiedzmy kosmetyczkach, właśnie bardziej jeśli chodzi o loty, bo tutaj powiedzmy, że robimy sobie taki bardziej ogólny przegląd tego, jak się pakować w miarę kosmetycznie mądrze na wyjazdy. Mianowicie mam tutaj dezodorant od Jurkaja, który jest w formie takiej żelowej, powiedzmy jak taki Lady Speed Stick czy coś, ale niemniej jednak to jest forma sztywtowa, bardzo wygodna, bardzo jest to delikatny zapach, on akurat jest chyba grejpfrutowy i naprawdę produkt jest fenomenalny i bardzo wydajny. Jeśli jedziecie gdzieś na dłużej, to też Wam naprawdę załatwi robotę. Nie jest on jakiś szalenie, powiedzmy, wspomagający przy potliwości, no ale to wiecie, to jest dezodorant, nie antyperspirant, ale co jest dla mnie mega, hiper, bardzo ważne, to to, że jest bardzo delikatny i przy goleniu czy coś, jak sobie potem zastosuję, to nic mnie absolutnie nie szczypie, nie mam żadnego problemu. A ogólnie działanie jest i tak całkiem dobre, wydaje mi się. Po prostu ja lubię sobie gdzieś tam zmieniać te dezodoranty, używać gdzieś czegoś takiego bardziej antyperspirującego, czy nawet takiego, wiecie, jakiegoś z glinem po prostu chamskiego, takiego blokera pod pachami. Niemniej to jest naprawdę bardzo ciekawa rzecz i też o Yorkai na pewno jakiś tam filmik w dalszej czy bliższej przyszłości będzie. I co też jest fajne, to akurat to opakowanie jest bardzo praktyczne względem kształtu i jakby jego poręczności, bo tutaj właśnie wydajność jest fenomenalna, a jest naprawdę taki zgrabny i można go fajnie spakować. No i nie jest płynem, więc tutaj nikt Wam go, że tak powiem, nie wywali na lotnisku. Dalej idąc, produkt myjący. I tutaj mam po prostu taką małą butelkę 50 ml i tutaj mam akurat taką emulsję intymną, powiedzmy, produkt w każdym razie do higieny intymnej, ponieważ chcecie maksymalnie właśnie zminimalizować te rzeczy takie płynowe, które macie, to coś takiego jest dla mnie przynajmniej najlepszą opcją, ponieważ mogę się tym umyć cała. Nie pieni się to dobrze jakoś fenomenalnie, ale to oczywiście zależy od produktu, niemniej właśnie mogę się cała tym umyć, mogę sobie umyć tę twarz i nic mi po prostu w życiu nie przeszkadza i szczególnie polecam, żeby po prostu nie brać miliarda różnych rzeczy takich myjących, tylko właśnie to. Jeśli chodzi o szampony i tego typu rzeczy, to wiecie, że jestem wielkim fanem kostek i jakby to zawsze biorę. Akurat w tym przypadku teraz mi się nie przyda i pomyślałam, że sobie zrobię właśnie to w takiej innej formie, że wezmę sobie jakąś tam próbkę, o której zaraz i właśnie do mycia po prostu jeden taki produkt w takiej formie i to mi się sprawdzi znacznie lepiej. No i właśnie, moi drodzy, próbki. Generalnie to jest ten czas właśnie wyjazdowy, żeby brać wszystkie rodzaje próbek, jakie tylko macie, żeby w końcu je zużyć, żeby one nie leżały tam odłogiem i czekały aż na to, aż się w końcu data przydatności skończy. Bo akurat wczoraj miałam taką sytuację, że po prostu przejrzałam sobie wszystkie swoje próbki w koszyku, które są tam od naprawdę długiego czasu zbierane, ale to jest takie, wiecie, automatyczne. Dostajecie jakąś, nie wiem, paczkę czy coś, wrzucacie to do jakiegoś tam konkretnego miejsca, nawet nie, może są wszędzie porozwalane, to w ogóle nie polecam, polecam mieć jeden jakiś taki koszyczek, gdzie właśnie te próbki trzymacie. I jak potrzebujemy, to właśnie zaczynamy tego używać. No i tutaj właśnie moment taki nastał, że w końcu przejrzałam sobie te wszystkie próbki, powyrzucałam to, co było już po terminie, a było tego tak z 2/3 na pewno wszystkiego, co miałam. I wybrałam czy najbardziej, powiedzmy, mi potrzebne, takie podstawowe i wiecie, mam taką po prostu małą kupkę rzeczy, które mogę zużyć sobie w te 2 dni wyjazdowe i będzie to idealna sprawa. Dwie próbki kremu, one jest akurat tatuażu od Newy, jeszcze mi ze starych, starych czasów zostało, ale to będzie świetny balsam, czy mówiąc do ciała, po prostu jak będę potrzebowała czegoś takiego do ciała neutralnego, ogólnego, to to jest bardzo spoko sprawa. Krem całodniowy z uzdrowiska, jakieś serum z Ziai, Self Love BB Cream, czyli taki delikatnie tonujący z Resibo, czy właśnie krem na noc, to jest chyba z retinolem Game Changer Pro, również z Resibo. Z Polemiki mam tutaj dwa produkty, mianowicie peeling, maska oczyszczająca, to może na noc, jakby mi się chciało, to sobie zrobię, a jak nie, to nie ma strat. I również, co tu mamy, hydrofilne masło oczyszczające, czyli coś do demakijażu, dalej szampon w saszetce, odżywka i jeszcze taki set właśnie szamponu z odżywką, zależy jak mi tam będzie się chciało tę głowę mieć, jaka będzie potrzeba, z bodajże to jest z czego? Z Inside dostałam też takie próbki. I polecam Wam serdecznie generalnie z tego takie coś właśnie uskutecznić, zastosować, ponieważ Wiecie, próbki to generalnie podchodzę do tego w ten sposób, że jeśli mam próbkę kremu i sobie ją nałożę, nawet w takich kontrolowanych warunkach w domu, w sensie, że nie mam zmiany wody, nie mam zmiany otoczenia, więc lepiej potrafię określić, jak ten produkt serio działa, bo w tych próbkach takich wyjazdowych to jest takie o tyle utrudnione, że właśnie jesteście trochę w innych warunkach i ta wasza skóra może się zachowywać trochę inaczej niż zwykle, więc tutaj to nie jest zbyt dobry czas do oceny takich sytuacji. Niemniej, co ja mogę określić po zużyciu kremu raz czy dwa? Czy zapach mi odpowiada? Czy aplikacyjnie jest ok? Ewentualnie, czy mnie nie uczulił? No i w sumie to by było na tyle generalnie. Działania i tak się po kremie nie określi, tylko mniej więcej czy jakby całym takim swoim pierwszym wrażeniem jest na tyle interesujący, żeby można było spróbować dalej go zużyć, ale ja nie uważam, żeby wiecie, po jednym czy dwóch razach już stwierdzić, że <gasps> ten krem to jest świetny, po prostu muszę go kupić i to jest w ogóle coś totalnie dla mnie najlepszego, bo raczej tak nie jest, nie oszukujmy się, więc dla mnie dlatego to jest fajne, że po prostu te próbki mogę sobie zużyć na takim wyjeździe i po prostu wziąć to i zapomnieć kompletnie o całej tej imprezie. Mimo że to nie jest może tak do końca zgodne z ideą samą tego typu produktów, to jednak raczej ja do tego podchodzę i szczerze mówiąc, nie wiem jak u Was, dajcie znać, ale ja po spróbowaniu jakiegoś produktu prawie nigdy nie zdecydowałam się na zakup potem pełnowymiarowej wersji. Tak mi się przynajmniej wydaje. Dajcie znać, czy Wy właśnie tak macie, bo to jest w sumie dosyć ciekawa sprawa. Czy po próbce jakiegoś kremu, nieważne w sumie jaki to nie byłby produkt, zainteresował Was on na tyle, żeby właśnie skusić się na normalny, pełnowymiarowy zakup. W tym momencie, jeśli chodzi o te saszetki, to też a propos makijażu, akurat o tym nie będziemy stricte mówić, tylko o tych wszystkich innych rzeczach, to jest też fajny moment, żeby wziąć sobie właśnie próbkę, żeby nie brać całego podkładu, tylko wziąć sobie, jeśli jest taki tam jeden wyjątkowy wieczór, to wziąć się i tym po prostu podkładem pomalować, ale uwaga, musicie przynajmniej mniej więcej ten odcień mieć dobrany, bo byłoby to strasznie przykre, jeśli jedziecie gdzieś do bardzo wyjątkowego miejsca na ileś tam dni i jest tam ta jedna wyjątkowa kolacja, na którą chcecie wyglądać jak milion dolarów, a się okazuje, że wasz podkład jest 3 tony za jasny albo 3 tony za ciemny i generalnie psuje cały efekt w ogóle waszego szykowania się, więc tutaj ważna rzecz, please patrzcie przynajmniej na te kolory mniej więcej i to będzie na pewno dużo bardziej korzystne w tej formie. I już idziemy do rady, sam koniec tak naprawdę. Już tutaj jest, robi się nuda, jeszcze mam jeden jakiś krem. Wiecie, ja tej rzeczy pewnie nie zużyję jakoś dużo, ale co to jest też dla mnie spoko i praktyczne, to że taki krem do twarzy, nawet jak go nie zużyję do twarzy, to może będę miała, nie wiem, jakieś przesuszone miejsce gdzieś tam na ramionach czy coś i mogę sobie taką próbkę też pozużywać w sumie do całego ciała. I ja to bardziej w takiej formie na to patrzę i w takiej formie Wam to polecam. Widzę, że światło mi już bardzo ucieka, na szczęście już kończymy powoli. Jeśli chodzi o te kremy i tak dalej, to jeszcze też można zrobić to w ten sposób, O, wzięłam dwie rzeczy, te, których chyba nie chciałam, no ale nieistotne. Też możecie sobie przełożyć krem, który lubicie i znacie po prostu takie małe opakowanie, które będzie super praktyczne i zajmie Wam miejsca tyle co nic, zamiast brać pełnowymiarowe i generalnie takie słoiczki próbkowe bardzo serdecznie polecam. Takie rzeczy można na pewno kupić w jakiejś Rossmannie, nie wiem, Superfarmie czy w jakiejś innej drogerii tego typu. Tak, szczerze mówiąc, dostępne to nie wiem, czy by gdzieś były. Niemniej, no nie wiem, to ja na przykład z Natural Secrets balsam myjący do demakijażu i właśnie, zamiast brać, nie wiem, płynu micelarnego czegokolwiek, biorę sobie na raz, starczy mi po prostu taka porcja tego balsamu i sobie ten makijaż wykonam wtedy, kiedy tego akurat będę potrzebowała i nie muszę brać tego pełnowymiarowego opakowania jakiegokolwiek tam produktu, co bym tam nie chciała brać. Ale wtedy po prostu taki słoiczek można sobie umyć, zostawić i mieć na jakieś tam gorsze czasy. I polecam, jak macie takie w słoiczkach porozdawane gdzieś tam kiedyś próbki z jakichś tam produktów albo jakiś film, to warto jest to zostawiać, żeby sobie móc potem to na swobodzie zużyć. Mini a, nie, przepraszam, tutaj mam tonik, bo mam taką maluteńką właśnie formę, idealny po prostu rzecz, ponieważ to jest, nie wiem, tu jest mililitr 2, sama szczerze mówiąc nie wiem, po toniku od Natural Secrets właśnie na targach to dostałam już ileś razy, ileś razy to już ponownie wypełniam i zobaczcie, jakie to jest sweet, jakie to jest maciupeńkie, po prostu wy to widzicie, po prostu to jest w ogóle nie kosmiczne. I po prostu sobie przelewam do tej mikrobuteleczki z pięknym atomizerem, która przepięknie po prostu rozpyla. Nie pokażę Wam tego, bo bym, wiecie, żal mi jest, bo musi mi to starczyć na 2 dni, ale działanie super. Jakby ta próbka to jest hit, jeśli chodzi o opakowanie. Polecam w opór, bo akurat toniki są dosyć duże. Można sobie też kupować jakieś takie mniejsze właśnie butelki 50 ml czy coś, ale 50 ml to jest całkiem dużo, jeśli jedziecie gdzieś na 2 dni, więc tutaj mam taką przepiękną rzecz i po prostu na sam koniec wkładki. <laughs> I to by było na tyle generalnie, jeśli chodzi o te moje rzeczy. A, przepraszam, jeszcze mam perfumy. Malutka, też próbka, to jest idealny moment, żeby zużyć właśnie jakiś zapach. Powiedzmy, gdzieś, który dostaliście w perfumerii. Zazazu ma takie dosyć małe pojemności perfumów, też pokazywałam to nieraz, to jest całkiem fajne, praktyczne, właśnie takie do torebki, ale też wyjazdowo, jeśli chcecie mieć coś takiego neutralnego. Generalnie to z tymi zapachami próbkowymi to wiecie, to jest tak, żeby akurat przetestować, to jest fajne, ale tak sobie pomyślałam też o tym, że nawet jeśli ten zapach będzie taki dosyć dziwny, specyficzny, to on dla Was na tym wyjeździe, jak się coś takiego fajnego wydarzy, to potem będzie takim fajnym wspomnieniem, że możecie sobie ten zapach potem powąchać z perspektywy czasu i być może Was właśnie odniesie Wasz hipokamp do tej konkretnej sytuacji, która miała miejsce właśnie na tym Waszym pięknym wyjeździe. No i to by było na tyle. Chyba nie było tych rzeczy zbyt dużo, tak mi się wydaje. Ale po prostu chciałam powiedzieć ogólnie, jak można sobie wspomóc się przy takim pakowaniu. Na pewno już taki filmik też był i to pewnie nie raz, ale pomyślałam, że sobie to jakoś tak bardziej rozłożymy. No i cóż, już jest taka ciemnica, że się musimy chyba pożegnać. W każdym razie życzcie mi miłego urlopu, całe 2 dni, ale i tak się cieszę niezmiernie. No i co? Mam nadzieję, że u Was wszystko w porządku. Dajcie znać z tymi próbkami, bo to jest ciekawa sprawa, czy używacie, czy potem kupujecie pełnowymiarowe, czy to w ogóle tak nie działa, bo to w sumie teraz tak mnie naszło, a ciekawa to jest całkiem rzecz. Dzięki za oglądanie, siema i do następnego. Pa, pa.